Cześć drodzy widzowie, witajcie w kolejnym materiale. Jak widzicie, tutaj za mną dzisiaj będzie rozrzucanie obornika. Nadal trwa ta seria żniwna. W sobotę i niedzielę łącznie spadło ponad pięćdziesiąt litrów deszczu na metr kwadratowy, także u nas to, co było sprasowane, to mamy pozbierane wszystkie bele. Tam wyszło ponad sto trzydzieści bel, sto trzydzieści po tej naszej prasie John Deere'a. I moi drodzy, po prostu nie marnujemy czasu, belki mamy pozbierane, mamy bodajże siedem i pół hektara, że tak powiem, wolnego pola, na którym po prostu będziemy siać poplon. I nie marnujemy czasu i rozwozimy obornik. Jak widzicie, tytanem już pierwszą próbę zrobiliśmy, pierwsze półtora hektara poszło. Jak to wygląda? Jeszcze tutaj z dawką walczę, ale myślę, że jeszcze parę rozrzutników i mi się, mi się to uda jakoś ustalić. Ogólnie na każde pole y, idzie obornik. Na dziewięć hektarów w tym roku będzie szedł obornik. Y, Obornika idzie około dwadzieścia pięć ton, dlatego że jak woziłem, jak woziłem obornik w zimę i wiosną, to były po cztery pięć przyczep na hektar, takich cztero, czterotonowych. Jak ważyliśmy przyczepę, to przyczepa ma cztery dwieście, było obornika na przyczepie. Tutaj na przykład na ten kawałek hektar pięćdziesiąt pięć wywiozłem siedem takich przyczep. Tutaj mamy obok działeczkę dwa dziesięć, tam chyba było dziewięć albo dziesięć tych przyczep. No i co, tutaj mi delikatnie tego obornika zostało, trochę za mało.
Jak pewnie będziecie widzieć na ujęciach, które tam będę miał od Dawida, bo Dawid tutaj nagrywa dzisiaj. Rozrzutnik ogólnie ma zasięg taki, jak teraz sprawdzaliśmy, to jest dwanaście metrów. Rozrzuca na dwanaście metrów, jeżdżę tak jak ścieżki miałem robione pod opryskiwacz. Opryskiwacz był dwanaście metrów i ten rozrzutnik w sumie też ma taką docelową szerokość roboczą. I myślałem, że nie będzie na tyle rozrzucał, a faktycznie te dwanaście metrów robi. Jeżeli chodzi o miedzy, no to tutaj troszkę e, trzeba po prostu bliżej jechać, bo od miedzy no tak idealnie wiadomo, że się nie dorzuci, a żeby nie było jakichś tam po prostu żółtych placy, no to trzeba po prostu troszeczkę bliżej tej miedzy jechać. Jakieś tam delikatne, e, można powiedzieć, ilości wpadną do sąsiada, ale to nie jest jakoś tam dużo, więc nie będziemy tutaj ubolewać. Lepiej, żeby po prostu do tej miedzy nam dorzuciło i nie było po prostu widać jakichś takich po prostu przepaleń, no po prostu niedoborów, tak? Ładujemy, jak widzicie, łyżką, ponieważ ten obornik jest mocno e, przelasowany i dużo w to wchodzi. Więcej na pewno niż tego naszego krokodyla. E, no jak sami widzicie, naprawdę taka e, niezła papka. I powiem wam, że to fajnie się szeroko rozrzuca. Ciekawe, jak będzie właśnie z takim świeżym obornikiem, bo tutaj pisaliście w komentarzach niektórzy, że będzie robił po prostu takie kupy, rzucał. Wiadomo, że z przelasowanym tego nie będzie, ale zobaczymy, jak będzie ze świeżym, bo mamy świeżego też siedem rozrzutników ostatnio wywoziliśmy, więc zobaczymy, jak to będzie właśnie z tym świeżym obornikiem. A jak na razie, no to z pracy jestem zadowolony. Cześć drodzy widzowie, dzisiaj kolejny dzień z serii żniwnej. Jak widzicie na załączonym obrazku tutaj mamy rozrzucony wczoraj obornik. No i dzisiaj dwadzieścia osiem pięćdziesiąt i Lemken Achat jedenaście. Gruberujemy sobie. Przejechałem dwa przejazdy, zrobiłem takie testowe, żeby zobaczyć, jak to idzie. Mam tutaj sprzęt do mierzenia, jak to głęboko nam tutaj się robi.
No tragedii nie ma, wiadomo, już, już wiem o tym, że ten Lemken tak nie będzie ładnie krył i te rowki będą zostawać, bo nie ma talerzy zagarniających, ale no tutaj już nie będę się tego czepiał, więc po prostu e, ustawiłem sobie w miarę, że to w miarę równo idzie, jakąś tam prędkość też mam ogarniętą już, wypoziomowany ten gruber, więc po prostu mierzę sobie, czy to nie idzie za głęboko. Wiadomo, że udeptujemy. No i mamy, tak? Na taką głębokość to idzie. No i jest to około czternastu centymetrów. Tutaj niestety ciężko mi będzie wam to pokazać, bo nie mam opaski na głowę, ale ogólnie to tu mi wyszło czternaście centymetrów. Zobaczymy, jak będzie tutaj. No tu już widać, że jest płycej. Moi drodzy, robię już sobie trzeci przejazd. Ustawiłem sobie co nieco tego grubera. Jak widzicie, tych dołków, no niestety on nie będzie zarównywał. Mamy taki gruber, jaki mamy, więc jest on bez tych talerzy zagarniający. Tutaj może by się przydał jakiś po prostu mm, rząd jakiegoś zgrzebła albo jakieś te hokeje, które zagarniają po prostu te rowki. No coś takiego by się przydało, bo jednak widać te rowki po tych łapach. E, tutaj jest taki plan, żeby po prostu na jesień odciąć te sercowe redlice i zrobić je na prosto. Jeżeli to się sprawdzi, to po prostu zakupimy sobie takie od Amazonki, e, redlice, e, dłuta w sumie piątki, pięciocentymetrowe, pięć centymetrów szerokości i wtedy po prostu mam nadzieję, że nie będzie takich rowów robiło, ale to jest wszystko do sprawdzenia. Robimy na jakieś dwanaście czternaście centymetrów, tu kilka pomiarów zrobiłem i tak właśnie wyszło. Jak widzicie, wczoraj rozrzucaliśmy obornik, dzisiaj to gruberuję, wczoraj jedną działkę zrobiłem. No i tutaj, moi drodzy, wychodzi około dwudziestu pięciu ton obornika wyszło na hektar. I mieszamy to gruberem na jakieś tam dwanaście czternaście centymetrów. W miarę to jest fajnie przemieszane, jak na taką maszynę, także nie ma, nie ma co tutaj narzekać, zawsze to robiliśmy talerzówką. W tym roku leci gruber, miesza ten obornik. Z prędkością, jaką jadę, to zaraz wam pokażę.
Moi drodzy, jeździmy sobie około siedem i pół na godzinę na te dwanaście czternaście centymetrów, tak jak wam mówiłem. I w sumie tak należałoby, że głębiej by... No nie ma sensu chyba głębiej jeździć, bo jak widzicie tutaj już mamy piaseczek. Naprawdę taką żółtą ziemię, więc jeżeli ci, którzy tam piszą, że to nie jest szósta klasa, no to sami zobaczcie, że no jednak to naprawdę jest, no piaseczek, tak? Co do Grubera, w sumie go nigdy nie omawiałem. Jak widzicie, jeżeli jadę wolniej, no to naprawdę fajnie to wygląda. Tutaj akurat naprawdę ładnie ten przejazd wygląda. Troszeczkę wolniej jechałem, bo tu mam góreczkę, a nie chcę aż tak piłować tego ciągnika. Jeżeli chodzi o samego Grubera, dwa trzydzieści szerokości, jedenaście łap na sprężynie, wał strunowy. Mamy do tego też włókę, ale ta włóka po prostu więcej, można powiedzieć, robiła takich... Ona się po prostu troszkę zapychała, nie wyrównywała tego pola tak jak powinna być. Moim zdaniem tutaj powinno być zgrzebło i wtedy to by wszystko naprawdę dużo lepiej wyglądało. jedenaście łap, mamy też do tego sześć sztuk podcinaczy na te przednie łapy, ale stwierdziliśmy z bratem, że założymy na tylnie, czyli na te tutaj czwarty rząd dwa i te trzy, żeby to troszeczkę wyrównywało. Czy to dało jakiś efekt? Powiem wam, że tak sobie średnio. I chyba po prostu je zdemontujemy, te, te tylne podcinacze. Robimy na, tak jak mówiłem, dwanaście czternaście centymetrów. Nie ma, nie ma sensu głębiej tutaj, jeżeli chodzi o właśnie uprawę pożniwną. Będzie tutaj siany poplon. Poplon i tak będzie siany siewnikiem talerzowym. Yy, także yy, myślę, że on to jeszcze fajnie tutaj wyrówna. No tak jak mówiłem, no szósta klasa, więc też yy, myślę, że na tą maszynę ten, yy, ten ciągnik sobie jeszcze daje radę. Jak jest gdzieś ciężej, no to wiadomo, że muszę tego biegu yy, zmniejszyć, czy tam ten półbieg w dół dać. Yy, radzi sobie, ale jakby tutaj było sto koni, to powiem wam, że też by wcale nie było źle. To jest jedenaście łap, to nie jest pięć jak w Gruberze, yy, takim zwykłym, więc tu mamy dwa razy tyle łap, więc naprawdę yy, nie ma lekko ten ciągnik. Jeżeli chodzi o Gruber, yy, dwa trzydzieści, około dziewięćset kilogramów wagi. Yy, no i powiem wam, że jest on dość długi.